Cześć, z tej strony Janek i witam Was w kolejnym filmie na kanale. Jakiś czas temu zapytałem Was na mojej grupie na Facebooku, czyli Tablety Janka, co byście chcieli, żebym przetestował w najbliższym czasie na kanale. Padła odpowiedź, że fajnie by było, gdybym sprawdził jakieś obiektywy do telefonów. Tak więc z Chin zamówiłem w zawrotnej kwocie 22 zł obiektywy do Samsunga Galaxy S8 dedykowane. Oczywiście nie są to obiektywy oryginalne, natomiast troszeczkę lepszy zestaw. Jak będzie to wyglądać? Dowiecie się z tego odcinka, także zapraszam do oglądania. W zestawie dostaliśmy etui na Galaxy S8, czyli dokładnie na ten model, który zamawiałem. Co ciekawe, te obiektywy są tutaj wkręcane, spróbuję Wam pokazać. Także one będą trzymały się naprawdę dobrze. To nie jest też taki zwykły klipsik, chociaż ten klips też tutaj jest dostępny. Do tego te obiektywy mają dekielki, podobne jak normalne aparaty. A samo etui, już Wam tutaj pokażę, trzyma się zaskakująco dobrze, a nie byłem pewien, czy chińska myśl techniczna to po prostu przeżyje. Jak widzicie, rybie oko tutaj już działa, a ja w tym momencie zapraszam Was na przegląd zdjęć z założonym obiektywem, jak i bez założonego obiektywu. I na sam koniec porównamy, jak robi zdjęcia te same Lumix G6. Jeśli chodzi o samą jakość zestawu, to w tej kwocie jest ona zaskakująco dobra. Plastikowe etui bardzo dobrze jest spasowane z Galaxy S8 i nigdzie nie odstaje, nie trzeszczy. Jest po prostu takie, jak być powinno. Dodatkowo szmatka, która też bardzo dobrze się sprawdza. Już miałem okazję wielokrotnie go wyczyścić. Same obiektywy są metalowe i są bardzo dobrze wykonane. Szczerze, byłem wręcz przekonany, że przyjdzie do mnie plastikowy, zwykły element, którego jakoś nie będzie powalać, natomiast to, co otrzymałem, to tak szczerze mówiąc jest pełnowartościowy produkt. Do tego również Plastikowe, co prawda, zaślepki na te obiektywy. Natomiast jest to bardzo fajnie. Również drugi element jest metalowy, dzięki czemu mamy wrażenie, że nie obcujemy z tanią chińszczyzną, a naprawdę bardzo dobrym zestawem. A teraz zapraszam Was już do podsumowania. Szczerze mówiąc, w kwocie 22 zł nie spodziewałem się aż tak dobrego rezultatu. Obiektywy, które dostajemy, spełniają całkiem dobrze swoją funkcję. Oczywiście całkiem dobrze mając na myśli zestaw obiektywów wraz z etui za 22 zł. Nie sprawi to oczywiście, że z dnia na dzień zostaniecie profesjonalnymi fotografami. Natomiast jeśli chcecie się zająć fotografią i chcecie zobaczyć, na jakiej zasadzie działają obiektywy, to to jest najlepszy i najtańszy sposób, żebyście się właśnie mogli się tym zająć. Link, w którym kupiłem właśnie to etui wraz z obiektywami, znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeśli macie pomysł, co innego chcielibyście, żebym przetestował z Chin lub z innych polskich sklepów, to dajcie znać w komentarzu. I oczywiście, jeśli tylko będzie to w moim zasięgu, to z pewnością to zakupię i dla Was będę to testował. W dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!